Szukać źrebaków. No, albo leżą gdzieś martwe, albo są gdzieś daleko stąd. Nie mogły iść daleko stąd. No to w takim razie przecież pamiętasz tą akcję z tamtym źrebakiem, z tą, wiesz, z muzyką. Ta, która była niby martwa. No, ona się okazało, że jest żywa. No to może po prostu gdzie jakiś biedny źrebak tutaj jest żywy, ale ranny, tak jak ona. No dobra. No. Znaleźć źrebięta. No. Tutaj chyba ich nie ma. No na pewno ich tutaj nie ma. Ła! Co ty tu robisz, dzikusie? Ech. Wy. Konie ze stadniny. Co robicie? No źrebaków szukamy. Ech. Wstawaj, Błękit. Ech. Ja też szukam źrebaków. U was też zginęły? Tak. To nie może być jakiś po prostu przypadek. Szukać źrebaków, szukać źrebaków. Może gdzieś tu są... A! Hej! Chłopaki! Znalazłem waszego! Faktycznie nasz. Faktycznie nasz. To nasza księżniczka. Hej, hej. O, ojej. Pan Błękit. Zabierze mnie pan do domu, proszę. Ja chcę iść do Hope'a i Plamki. Do Hope'a i Plamki? Nie ma Plamki i Hope'a u nas w domu. U was... No właśnie. Nie ma u nas w stadninie Hope'a i Plamki. Naprawdę?
O, no bo kiedy spaliśmy w nocy, to gdy się obudziliśmy, leżeliśmy tam gdzieś bardziej, no w sumie to nie pamiętam tak dobrze. No to leżeliśmy tam i Hope powiedział, żeby nie panikować i żeby wrócić do domu. No to zaczęliśmy wracać do domu, zatrzymaliśmy się na noc. No i kiedy tutaj spaliśmy, to się obudziłam, a ich nie było. I zrobiło mi się bardzo zimno i w ogóle bardzo głodna. Proszę, zabierz mnie do domu. Oczywiście, zabierzemy. Hej, Achilles! Znalazłem! Ja ci znalazłem. Jest źrebak? Podobno wasza księżniczka. Jess? Tak. Wracamy do domu, tylko w którą stronę? Zgubiliśmy się. Jeszcze tego brakowało. No, chyba wyjątkowo. No wiem, że my się niby nie lubimy, dzikie konie i te udomowione, ale chyba możecie w moim stadzie zanocować. Tylko gdzie jest moje stado? Tak czy inaczej musimy współpracować. Niech będzie. Dobra, możemy współpracować, tylko ten jeden raz. Musimy zrobić jakiś obóz, że tak powiem. My, dzikie konie, dobrze wiemy, gdzie spać, żeby żaden drapieżnik nie przyszedł, ani żeby też żadna burza do nas nie doszła, ani... Dobra, to gdzie? Zaprowadzę was. Budź się! Tamten koń z dzikiego stada wie, gdzie możemy przenocować. Och, ojeju. Ach. Wiem, że my, dzikie konie, nie lubimy mieć kontaktu z ludźmi. Ale w takim przypadku, jak się zgubimy, to musimy Się mieć, to musimy iść do starych osiedleń ludzkich. Takich, które są na pewno opuszczone, ale i na pewno dosyć trwałe, żeby nas ochronić. Chodzi ci o to, że mamy włazić tam? A co? Ale my mamy ze sobą źrebaka. Ech, dam radę. Właźmy. Ech. Ech. Daleko jeszcze? No, jeszcze kawałek. Achilles, weź ją na grzbiet. To niech będzie. Możemy zacząć kolację wigilijną. Tylko szkoda, że nie ma z nami źrebaków. Mam nadzieję, że znajdą się niedługo. Dzień dobry. Chciałam wam oddać wasze źrebaki. Porwałaś je. To okropne. Dziękujemy, ale zasługujesz na to, żebyś była przez nas uwięziona. Przez ciebie martwiło się tyle koni z naszej stadniny. Zrobiłaś coś okropnego, paskudnego. Przepraszam, wasze źrebaki chyba naprawdę mnie pokochały. Dobrze się nimi zajmowałam, tyle że po prostu chciałam mieć kim się opiekować. Przepraszam, czy mogę spędzić z wami Wigilię? Tak, ale potem będzie musiała być kara. Chociaż przez krótki czas. Źrebaki, w końcu! Minęło kilka miesięcy.